I nagrywamy Survival Boxa. Ja będę nagrywać bardzo króciutkie, po pięciu, pięcio-sześciominutowe odcinki, ponieważ e, mam słabe łącze internetowe i będzie się bardzo długo wysyłać filmik. A uwierzcie mi, dwadzieścia giga bardzo długo się wysyła na YouTube. E, Fubu będzie może trochę dłuższe, a więc zaczynamy. Fubu, chodź na dół, przeczytamy zasady.
No tam nie ma sensu.
A no to tam jakieś głupie. Dobra, Fubu, co robimy?
O.
Drzewko.
No ja już tam z lekka zbudowałem domek z dirtu.
Mówiłem, żeby nic nie budować. O nie! Za mocno <laughs> uderzyłem w ziemię.
Dobra, to jakiś Survival BoX and Fangs Dominant.
O.
Nie ma tu w ogóle tych zasad. Dobra.
Okej, dobra.
Dawaj, drzewo rąbiemy. Ja sobie biorę brzozę. A po pierwsze by się dało trochę piachu.
Ej, ej. Lagi mam. Ej, to moje drzewo, a nie twoje.
Nie! Ja to jest...
Drzewo. To jest moje drzewo, ty masz drugie. Ty masz brzozę.
No nie mam brzozę.
Kurde! Jaki żal, jakie lagi. Sorry, że mam takie lagi, ale mi się pobiera z internetu. Pobiera mi się przez Murhunta film. Okej.
No, my w ogóle nie mamy stąd tego drzewa nasionka. Ani jednego.
Jest sadzonka, druga sadzonka
Jezu, żyjemy, żyjemy, gdzie żyjemy?
i dwie sadzonki.
Dobra, to już łapką można zniszczyć.
Pozdrawiamy Remka i Blowa. Zagrajcie sobie na tej mapce, ziomy.
No.
E, mapka się nazywa...
Mam też jedną sadzonkę. O, jest, jest brzozowa, jest brzozowa.
Jak się nazywa mapka? Ja, ja zbieram y, te.
Survival box.
Ja zbieram moje, a ty zbierasz swoje. Dawaj sadzonkę.
Ała. <laughs>
Dawaj sadzonkę. Okej. Okay. Bierz tą sadzonkę. Idź na swoją wyspę, ja znaczy na swój kawałek, ja idę na swój. Więc tak, budujemy osobno domki właśnie.
Ja mam domek. Jest druga nasionka.
Nie budujemy razem domku, bo chcemy, żeby było bardziej hardkorowo. I włącz na hardzie. Ustaw serwa na hard.
No właśnie, zaraz mi się przypomniało. Trudny jak trudny. Dobra, jest włączony.
Pierwszy odcinek będzie trochę taki zwariowany, że tak powiem.
No, jeszcze nie ogarnięty.
Ale to jest dopiero początek. Okej, czekajcie.
I jak się dobrze nagrywa, sprawdź, czy się dobrze nagrywa w ogóle.
Co? Dobrze się nagrywa wszystko, nie bój się o nic. A jak się nie będzie dobrze nagrywać, to ci powiem. Mam tylko pół godzinki dzisiaj. Nagramy, nagram jakieś dwa, trzy odcinki. A więc tak, tutaj ustawimy sobie crafting.
No.
Zrobimy sobie kill off. Pierwszy miecz, bo jak będzie harding mi wyskoczą potworki z każdej strony, to kill off.
Ja, baw- ja się tak nie bawię, ja mam świeczki, się cieszę.
Skąd masz świeczki?
O, wągiel łapką, mówiłem ci.
Z Game Moda, przyznaj się ty cheaterze.
Mówiłem ci, że game mody są tu włączone, bo nie włączyłem ich.
A ja zaraz będę mieć żelazo.
I będę mieć żelaznego seta. <laughs> Zresztą nie starczy mi na seta żelaznego. A więc tak.
Chociaż nie pewnie żelazo. Yy, mam pięć sadzonek, idę.
Ja mam żelazo na swojej wyspie.
A, będzie tu bitwa, powiem ci tyle o piasek.
No patrz, ile mam żelaza.
A nie, sorry, piasek jest tu.
A nie, mało żelaza przyda.
Ja sobie biorę cztery piaski, bo potrzebuję na okno.
Ciekawe, czy by ten drewnianym tym kilofem rozwalił żelazo.
Nie. Nie wypadnie ci, jak zniszczysz.
Okej, to wezmę sobie, zrobię y, kamienny. Ja już mam... Kurde, token. Ja już mam, ci powiem... Powiem ci. Mam już skoblowe narzędzia.
Myślałem, że tam jest creeper. Ładnie. Mój kaktus, nie na kaktus.
Kurde, jednego kobla mi brak. A nie. Dobrze jest? Dobrze jest.
Ja sobie biorę sadzonkę kaktusa i sobie...
Ja mam piecyk i zaraz idę przepalać żelazo. Ej, gdzie jest węgiel?
Węgiel, tam w jaskini kolawy widziałem, że był.
Widzicie, jak się szybko rozwijamy? Już mamy nawet diaksy, widzieliśmy. Ej, gdzie tu wchodzisz? Mam cztery rudy żelaza.
Ja sobie tu piasek robię. Nie dam ci piachu. Dobra, tyle mi wystarczy na cięcie.
O, jest! O, o jest, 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 mój kochany. Dirt, dirt.
Ale piękne diaksy tam są.
Dirt mi chce... Kurde, on mi chce ukraść. Kurde, pajęczyna, ja...
Ej! Zbieraj pajęczyny, na łóżka będą. Ale chociaż no nie wiem po co na survivalu łóżka, ale dobra.
Ale jak pajęczyny na łóżka?
Normalnie z pajęczyny lecą nici i z czterech nici jedna wełna.
Tak? Ja nie wiedziałem, że się wełna... że się... Fuck! Nie wiedziałem, że się da zrobić. Wiesz, ja, ja, ci, ja tobie powiem, że już mam pięć rudy, sześć żelaza. Tam jest kolejne. Widzicie? Początek już tak się roz... Lapis lazuli mam nawet.
No a wy to widzicie, ja
Złoto! Złoto.
już mam pięknie sobie zrobię.
Jest, muszę węgiel zebrać.
Ja już mam drzwiczki do domku. Co robię teraz kilo.
Ja zatamowałem wodę i teraz zbieram. Fuck, fuck, fuck. Nie, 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 nie. Głupie. No nie. No nie.
O, kopać kobla.
Jest. Jest. Zatamowałem cały wodospad, bo mnie wkurzał. Ale lapisu. Podzielę się z tobą.
Nie wiem, czy ty to bierzesz.
No ja, ja już mam tak. Yy, siedem sztabek żelaza, osiem, dziewięć, dziesięć.
Ej, ale weź sobie skrzynię zrób, bo ja nie wiem, czy creeper nie zje.
Dobra, dobra. O, diaksy! Kurde, muszę...
Ej, ale pomyślałeś o tym, żeby na Skype'ie wyłączyć nasze nazwy, nie?
Ale jak, po co?
To było okienko, nie? Będą widzieć... Znaczy, a tam. Nie, nie będą widzieć, bo sorry.
Zapraszać. Dobra, ja idę teraz.
Ja idę sobie piecyk robić, bo ja muszę przetopić ten piasek.
Ja, i, dobra, koniec pierwszego odcinka i za chwilę zaczynam drugi, ponieważ ja nie chcę, żeby mi się dwadzieścia lat wysyłał jeden odcinek, a więc do drugiego odcinka.
No. No to ja